CKPiDE.
Witam Państwa, Andrzej Leusz. Dziś w naszej audycji przeniesiemy się do Kijowa, Białej Cerkwi, a także Żytomierza i porozmawiamy o sytuacji wojennej w tych miejscowościach. Pozostańcie z nami. Podobnie jak i inne miejscowości na Ukrainie, Kijów względnie powrócił do zwykłego trybu życia. Ludzie chodzą do pracy, działa metro, a w sklepach są dostępne różne towary. O sytuacji w ukraińskiej stolicy oraz działalności pomocowej opowiedział ojciec Bogdan Sawicki ze Zgromadzenia Misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej, z którym rozmawiała Danuta Stefanko.
Proszę opowiedzieć, jak obecnie wygląda sytuacja w Kijowie.
Ludzie trochę mają problemy też finansowe, dlatego że dużo pieniędzy stracili. Najpierw wyjechali gdzieś szukając takiego bezpiecznego miejsca. Teraz Kijów jest w miarę bezpieczny. Wracają niektórzy do pracy, niektórzy szukają inną pracę, dlatego że stracili swoją pracę, już nie mają dokąd wracać, dlatego że firmy pozamykały się i wracają. Coraz więcej samochodów, coraz więcej ludzi, bo na początku wojny to zupełnie się zmieniła sytuacja w Kijowie, dlatego że bardzo dużo ludzi wyjechało z obawy przed tym, że Kijów będzie w obłodze, że nie będzie co jeść, że będzie bombardowany, ale na szczęście tylko niektóre rejony Kijowa zaznały takich rakietnych ostrzałów, a tak można powiedzieć w całości Kijów jest i bezpieczny, i w miarę cały w porównaniu z innymi.
Czyli można powiedzieć, że na ulicy toczy się normalnie życie, ludzie zaczynają też do pracy wracać.
Tak, zaczynają wracać do pracy, także metro, środki przejazdu, marszrutki, autobusy. Na początku wojny metro w ogóle było zamknięte, było jak schron.
Jak wygląda sytuacja z dostępnością jakichś podstawowych towarów, czy to leków, czy żywności, czy innych jakichś środków?
Podstawowych takich produktów już teraz jest lepiej, dlatego że na początku, w pierwsze tygodnie w ogóle nie wiadomo było co, na półkach zniknął nawet chleb. Pierwszy tydzień wojny nawet chleba na półkach nie było w sklepie. Ni chleba, ni wody, nic, wszystko było wykupione, półki były puste, nie było dostaw. Teraz powoli zaczyna się wracać takie życie i dostawy, ale ceny są naprawdę już bardzo wysokie. Kupić produkty nie mogą wszyscy, dlatego że ceny bardzo, bardzo wysokie, ale wszystko już jest. W sklepach już się wszystkie produkty są w miarę dostępne.
Jak się zmieniło księdza życie po wybuchu właśnie pełnoskalowej wojny 24 lutego?
Diametralnie się nie zmieniło, ale dodało się pracy i służenia, dlatego że ten czas był czasem też intensywnej modlitwy. Zwiększyliśmy czas przebywania w kościele. Kościół był otwarty, czyli można było przyjść, pomodlić się, porozmawiać, wyspowiadać się i też dużo ludzi na początku wojny z tego się skorzystało. Teraz jeszcze dodało się praca humanitarna, dlatego że mamy sztab humanitarny, taką salę dużą, gdzie przyjmowaliśmy różne, ponad 250 ton humanitarnej pomocy z Polski, nie tylko, która przybywała do nas z Lwowa, trzeba było znaleźć i ludzi, wolontariuszy, którzy to wszystko razem z nami rozładują, razem z nami będą pomagać ludziom potrzebującym. I teraz już nie mamy takich dostaw większych, czyli już tiry nie przyjeżdżają, ale mamy odprowadzanie, czyli zgłaszają się różne organizacje charytatywne, spółki, które, wolontariusze, które docierają do różnych części nie tylko Kijowa, ale i miejsc, gdzie toczą się walki.
Właśnie wspomniał ksiądz o pomocy dla potrzebujących, ale też widziałam księdza zdjęcie z wojskowymi. Jak to wygląda?
To też jest taka współpraca, dlatego że bardzo dużo naszych parafian jest w terytorialnej obronie, jest w wojsku i właśnie też mieliśmy takie wyjazdy razem z wojskowymi, którzy przyjechali już na wyzwolone tereny w małe miejscowości i wioski, które oswobodzili od żołnierzy, od wojny i tam ludzie naprawdę potrzebują, dlatego że mówią, proszę ojca, tam gdzie już to jest tak popularne, czyli tam na przykład Bucza, Gostomel, czy tam inne miejsca, gdzie wszystkie oni słyszeli cały świat, oni już mają tą pomoc, bo ze wszystkich stron idzie ta pomoc, ale w tych biednych wioskach, gdzie nikt o nich nie wie, tam naprawdę nic nie ma. I myśmy właśnie tak pojechaliśmy z wojskowymi, kiedy już my odzyskali swoje tereny, powiedzmy te wioski, które były pod okupacją i oni potrzebowali bardzo pomocy żywnościowej, też odzieży, dlatego że śmiali się, że odchodząc pozabierali wszystkie, wojsko pozabierało wszystkie męskie ubrania i dziecięce zabawki, że nawet tego nie wstydzili się brać.
Właśnie takie osoby na tych terenach wyzwolonych, ale też generalnie każdy człowiek teraz też potrzebuje takiego wsparcia duchowego.
Tak, to prawda. Bardzo dużo ludzi przychodzi, żeby porozmawiać, ich bardziej wsparcia duchowego, z nimi się pomodlić, ale przede wszystkim bardzo potrzebne, żeby ich ktoś wysłuchał, żeby zrozumiał, żeby jakoś wszedł w tą sytuację, w którą przebywają i też pomógł, razem z nimi się pomodlił, tak jak umieją. Zazwyczaj to jest Ojcze Nasz, dlatego że dalej to nie sięga i to już później też zaczyna się taka relacja, że zapraszamy na mszę świętą, żeby coś więcej, coś głębiej było w relacji Boga z tymi ludźmi.
Czyli można powiedzieć, że wojna też w jakimś stopniu doprowadziła do tego, że ludzie jakby nawracają się do kościoła, przychodzą do kościoła, starają się te swoje relacje z Panem Bogiem pogłębić i znaleźć u Niego jakieś odpowiedzi.
Pogłębić, znaleźć odpowiedzi, ale przede wszystkim uporządkować, dlatego że dużo tych ludzi, którzy przychodzą do kościoła, szukają jakiegoś wsparcia duchowego, to jest po wielu, wracanie do cerkwi, do kościoła po wielu, wielu latach, czyli takie spowiedzi, takie rozmowy, które wojna, jakby nie było wojny, tych rozmów nie było.
Czyli jakby może to takie nie do końca na miejscu w tej sytuacji powiedzenie, ale jednak nie ma tego złego, co by do dobrego nie doprowadziło w jakimś stopniu.
No, Pana Boga są różne sposoby, powiedzmy, szukania człowieka. Bardzo dużo żołnierzy, którzy szli do wojska, właśnie szukali księży, żeby się wyspowiadać. To są spowiedzi po wielu, wielu latach.
Oby ta wojna jak najszybciej się skończyła, niech będzie jak najmniej ofiar, żeby ci ludzie, którzy się wyspowiadali po wielu latach, jeszcze mieli okazję przyjść już po wojnie.
To prawda, tak. Tak, ale właśnie codziennie o to się modlimy i też proszę wszystkich, kto będzie słuchał tego wywiadu, o tą modlitwę, o pokój i skończenie wojny na Ukrainie.
Przenieśmy się teraz do Białej Cerkwi w obwodzie kijowskim, gdzie od lat funkcjonuje Stowarzyszenie Kultury Polskiej. O tym, jak po wybuchu pełnoskalowej wojny zmieniło się życie miejscowych Polaków, opowiedziała prezes stowarzyszenia Helena Chomenko. Danuta Stefanko.
Pani Heleno, proszę opowiedzieć, jak obecnie wygląda życie i sytuacja w Białej Cerkwi.
No, można powiedzieć, że już to bardzo lepiej. Po prostu kiedy już nie stało wybuchu, to po prostu życie się toczy w takim, jak zawsze, w takim tempo. Pracują u nas linie komunalne, transport, działają sklepy, ludzie po prostu chodzą do pracy, otrzymujemy pensje i osoby, które na emeryturze, też zasiłek do życia. No po prostu wszystko jak zawsze, ale czasami alarmy, po prostu wtedy już szybko <laughs> musimy przejść przez ulicę, gdzieś zachować się, ale tak już do tego przyzwyczailiśmy.
A właśnie, a jak to wyglądało do 16 marca?
Po prostu do <laughs> 16 marca było gorzej, ponieważ po prostu byliśmy cały czas bombardowani. Dużo było budynków, w tym budynków prywatnych poszkodzono. No chyba sytuacja taka, że nie bardzo chcę na ten temat rozmawiać, ponieważ dużo straciliśmy różnych obiektów w Białej Cerkwi. Są osoby, które zginęli, ponieważ jak zawsze, jak u wszystkich, kiedy wojna.
Od lat w Białej Cerkwi funkcjonuje Stowarzyszenie Kultury Polskiej. Jak się zmieniła Państwa działalność po wybuchu pełnoskalowej wojny?
No to znaczy, że już po prostu działamy 25 lat w Białej Cerkwi. Akurat w tym roku mamy jubileusz. Polaków w Białej Cerkwi dużo. Nie zawsze osoby chcą o tym mówić, dlatego że historycznie tak po prostu w naszej części Ukrainy tak było, że trudno było <laughs> być Polakiem. Ale kiedy osoby po prostu do nas przychodzą polskiego pochodzenia, to później mamy bardzo interesujące wizerunki po prostu losów naszych członków stowarzyszenia. Mamy ponad 200 osób w stowarzyszeniu. Wcześniej bardzo aktywnie działali. Robiliśmy wystawy, śpiewaliśmy, obchodzili wszystkie święta kościelne, oczywiście patriotyczne. Dużo akademii patriotycznych przewodziliśmy. Gadaliśmy, oglądaliśmy polskie kina. Dzieciaki nasze po prostu robili różnego rodzaju też, można powiedzieć, taka praca ręczna u nas też bardzo była aktywna. Ale po wojnie po prostu dużo ludzi wyjechało. Mamy dużo osób w Polsce, też w różnych krajach Europy, ale dużo zostało, kilka osób już powróciło. No i od kwietnia właśnie już działamy. Chcę powiedzieć, że po wojnie ludzie chętniej i z takim entuzjazmem powrócili do stowarzyszenia, do szkoły i dużo różnych pomysłów już mamy, innych, nie takich jak wcześniej było. I to taka zaleta, można powiedzieć, po tej sytuacji, co była, że po tym smutku, po tej niejasności i jak to wszystko było u nas, to po prostu teraz to chcą pracować, chcą coś robić, bardzo chcą ludzie po prostu być razem, odczuwać się, że jesteśmy jedną rodziną i to najbardziej ważne teraz.
Właśnie pani wspomniała, że członkowie towarzystwa częściowo wyjechali do Polski, ale też dużo osób zostało. Czy do Białej Cerkwi przyjeżdżają osoby ze wschodu, właśnie przesiedleńcy tymczasowi?
Tak, też dużo osób, wiem o tym z telewizji miejskiej, ale po prostu kontaktu z tymi osobami nie mamy i do nas nikt nie zgłosił się. Jeżeli po tej pierwszej fali tej wojny z Rosją w 2014 roku też takie osoby były u nas, przyszli do naszego stowarzyszenia i po prostu działali z nami, działały te osoby z nami. I do dziś z nami. Z Doniecka tam paru osób było, u nas jeszcze tam kilka.
Pani Heleno, a właśnie jak wygląda sytuacja, jak wyglądała i jak wygląda teraz sytuacja humanitarna? Czy docierała jakaś pomoc? Czy są też jakieś ośrodki wolontariackie w Białej Cerkwi?
Z tego co wiem, też z telewizji i z internetu, tak, mamy dwa miasta partnerskich, Ostrowiec Świętokrzyski i Tarnów. I wiem, że Ostrowiec Świętokrzyski to przekazał dla naszego burmistrza na te potrzeby wojenne 200 tysięcy złotych. Chcę powiedzieć, że ludzie pracują, mamy wszystko w sklepach, po prostu mamy pensje i dlatego myślimy, że dużo osób które więcej potrzebują niż my. Tak to wygląda.
Walentyna Jusupowa, prezes Studenckiego Klubu Polskiego w Żytomierzu, podczas tegorocznych uroczystości z okazji Dnia Polonii i Polaków za granicą została odznaczona Złotym Krzyżem Zasługi. Po wybuchu pełnoskalowej wojny włączyła się w organizację pomocy, która trafia do osób potrzebujących w Żytomierzu i okolicach oraz do obwodów charkowskiego, mikołajowskiego i czernihowskiego.
Chyba jak u wszystkich oczywiście był, do dnia dzisiejszego zostaje takie niepewność w ogóle w dniu dzisiejszym, niezrozumienie, jak to może być XXI wiek. A mamy wojnę i wojnę taką straszną, która teraz jest w Ukrainie. Tak tylko właśnie wojna między wojskowymi, ale w tej wojnie są wciągnięci i cywili, i dzieci, i starsze osoby chore. To po prostu jest trudno w to uwierzyć i to straszne jest. Jeżeli tak mówimy o wojnie, to w ogóle to jestem w takim stanie rozpaczy i trudno o tym mówić, bo to jest to, co na pewno zmieniło każdego człowieka, na pewno zmieniło tryb życia, bo oprócz tego, że zostawiliśmy domy, oprócz tego, że zostawiliśmy działalność, którą zajmowaliśmy się, zostawiliśmy biznes, który prowadziliśmy, zostaliśmy uchodźcami, właśnie czekamy, kiedy to się skończy, ale właśnie skończy się w taki sposób, że Ukraina ma na pewno zwyciężyć, a Rosja na pewno musi rozwalić się lub nie wiem, co się może z nią stać, ale tak jak ona na dzień dzisiejszy wygląda, ona nie może powstać.
Przed wojną aktywnie Pani angażowała się w życie polskiego społeczeństwa Żytomierza. Jak to teraz wygląda właśnie to funkcjonowanie polskiego środowiska? Czy udaje się jakoś utrzymywać kontakt z osobami w Żytomierzu?
Oczywiście jest możliwość kontaktu i utrzymania kontaktu, którzy pozostali w Żytomierzu, ale tak naprawdę mówiąc działalność i chyba to, jeżeli mówimy o Żytomierzu, tak, to działalność jak u wszystkich organizacji, które mamy w Żytomierzu, to na dzień dzisiejszy jest wstrzymana, bo prawie wszyscy prezesi wyjechali do Polski wraz ze swoimi członkami organizacji. Także nic się nie dzieje, bo trudno coś prowadzić, jakąś działalność, robić jakieś przedsięwzięcia, kiedy nie jesteś pewien, czy będziesz miał taką możliwość, tak, czy nie będzie tego powietrznej alarmu, tak, że nie trzeba będzie gdzieś uciekać w schrony, tak, no bo w tej chwili jest niby wszystko dobrze, ale za chwilę może być alarmy i trzeba będzie gdzieś uciekać. Oprócz tego, że jest możliwość przekazania pomocy humanitarnej, tak, i właśnie ta pomoc humanitarna, która jest już dalej rozdzielona wśród mieszkańców, wśród których też są i Polacy, którzy zostali w Żytomierzu.
Czy udaje Właśnie jak to z tą działalnością pomocową wygląda u Pani?
Z dnia, bo udało się nam wyjechać całą rodziną, bo byliśmy w tym czasie akurat 24 lutego, byliśmy całą rodziną we Lwowie w sprawach, bo mój mąż jest prawnikiem i właśnie miał spotkania z polskimi firmami, z Polakami, których obsługuje, które prowadzili, nie wiem, czy będą prowadzić dalej działalność swoją w Ukrainie, to zdecydowaliśmy wyjechać do Polski, bo też byłam prawie na ostatnich miesiącach ciąży. Ale będąc tutaj, to dzięki naszym partnerom, organizacjom, z którymi współpracowaliśmy, udało się zorganizować zbiórki i dostarczenie pomocy humanitarnej, żywności, pieluchy, jedzenie dla dzieci i tak dalej do Żytomierza. Wysyłaliśmy taką pomoc, czy autobusami nawet, busami.
Właśnie do kogo ta pomoc trafia? Wspomniała Pani właśnie o osobach w Żytomierzu, osobach potrzebujących, też Polakach. Czy trafia jeszcze gdzieś dalej?
Tak, bo my też, no, oprócz tego, że udało się wysyłać pomoc humanitarną do kościołów, którzy są w Żytomierzu, takie wiadomo, że to właśnie do osób starszych, do Polaków, którzy tam zostali, to też wysyłamy, bo mamy dobrą współpracę z Radą Miejską Żytomierza i właśnie też ta pomoc została wysłana do Rady Miasta. Dalej, tak jak wiadomo, że w Żytomierzu na dzień dzisiejszy też dużo jest uchodźców z bardziej, powiedzmy, obwodów, którzy ucierpiały, to obwód charkowski, czernichowski, mikołajowski. To mamy właśnie osób, którzy mieszkają obecnie w Żytomierzu i też Żytomierz wysyła ciężarówki z pomocą humanitarną do właśnie tych obwodów, do obwodów mikołajowskiego, charkowskiego, czernichowskiego.
Pani Walentyno, została Pani odznaczona przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Złotym Krzyżem Zasługi, czego Pani serdecznie gratuluję. I właśnie jakie to jest przeżycie?
Powiem szczerze, że przeżycie, chociaż niby radosne jest, ale jednak to jest smutne przeżycie, bo rozumiesz właśnie, że w Ukrainie to nie jest spokojnie, że w Ukrainie toczy się wojna, codziennie umierają ludzie, no i radość i smutek jednocześnie.
Radio CKPiDE.
Dziękujemy Państwu, że pozostaliście z nami do końca. Mamy nadzieję, że wojna się wreszcie skończy, a my będziemy mogli relacjonować wydarzenia kulturalne i oświatowe polskiego środowiska dawnego Stanisławowa i innych miejscowości na Ukrainie. A na razie żegnamy się z Państwem, życzymy bezpiecznego i spokojnego weekendu. Do usłyszenia w Radiu CKPiDE.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za granicą 2021. Projekt Profesjonalne media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja radiowa wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.